Zostaliśmy zaalarmowani o pożarze domu jednorodzinnego, który wybuchł najprawdopodobniej w kotłowni. Na miejsce zostały wysłane 7 jednostek straży pożarnej. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pali się dom. W części poddasza wydobywają się płomienie oraz dym z wszystkich otworów okiennych. Podjęliśmy działania w natarciu, ugasiliśmy pożar. Na tą chwilę przede wszystkim dogaszamy pożar, oddymiamy pomieszczenia i sprawdzamy, czy nie pozostały żadne zarzewia ognia. Na tych odcinkach dachu, w którym będziemy mieli wątpliwości, że mogą zostać ogniska pożaru, na pewno zostanie on zdemontowany do takiego stanu, żebyśmy mieli pewność, że nie zostało żadne zarzewie ognia.